Z pewnością większość z Was doskonale wie, że nadchodzący sezon przyniesie ogromną rewolucję w kwestii transmisji skoków narciarskich. Po ponad dwudziestu latach skoki praktycznie znikną z telewizji polskiej i przeniosą się na stację T V N. Kibiców tej dyscypliny czeka więc naprawdę duża zmiana. Komentatorami skoków zarówno w Eurosporcie, jak i T V N będą Marek Rudziński oraz Igor Błachut. Przy okazji warto zaznaczyć, że Marek Rudziński zapowiedział przed sezonem, że będzie to już jego ostatnia zima w roli komentatora skoków. Studio poprowadzi Sebastian Szczęsny, który po siedemnastu latach pracy w Telewizji Polskiej przeniósł się do T V N, oraz Damian Michałowski. Reportażami i wywiadami zajmą się natomiast Krzysztof Skórzyński, Paweł Łukasik i Kacper Merk, który już od kilku lat jest dobrze znany widzom Eurosportu. T V N zapowiada, że wniesie transmisję skoków na zupełnie inny poziom nowoczesności. Skoczkowie czy eksperci mają być między innymi teleportowani do studia z wykorzystaniem najnowszych technologii. Jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce, przekonamy się już za tydzień. Warto również wspomnieć, gdzie dokładnie będzie można oglądać wszelkie konkursy skoków w tym sezonie. Zwykłe konkursy Pucharu Świata poza terenem Polski będzie można oglądać na T V N i Eurosporcie. Konkursy rozgrywane w Polsce, czyli w Wiśle i Zakopanem, będą dostępne w T V P oraz na Eurosporcie. Konkursy skoków w ramach zimowych Igrzysk Olimpijskich w Pekinie również będą transmitowane w T V P i Eurosporcie. Jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata w lotach w Vikersund, to pojawiają się w tej kwestii sprzeczne informacje. Do tej imprezy wydzielona została zupełnie inna licencja i niektóre media podają, że w Polsce transmisję z tych mistrzostw będzie mogła przeprowadzić jedynie Telewizja Polska. Jednak inne źródła podają, że Eurosport również będzie miał prawa do nadawania mistrzostw. Jeżeli ktoś z Was jest dobrze zorientowany w tej kwestii, to może napisać coś więcej w komentarzu. Jak uważacie, czy zmiana głównego nadawcy skoków w Polsce okaże się zmianą pozytywną, czy może będzie dużym rozczarowaniem? Swoją opinią możecie podzielić się w komentarzu. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do oglądania następnych. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A na razie do usłyszenia.